Meksyk ma najwięcej skrzynek ze wszystkich miejscówek.
No, już jesteśmy na skrzynkach.
Chce ktoś kosę?
No bo Jezu, ja gadam.
Pod żebra?
<laughs> Wyjątkowo nie, ale...
To nie. <laughs> Wyjątkowo, okej.
U mnie jest cztery. Tu na dole są. No tu już są chyba. O, no mam kroki nawet.
Ta.
O, ale tu się nadupcają. Lecimy. Aj, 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 aj. Leżę.
Jeden tam ma biało.
Nie wiem, czy się restart... Dobra, możemy kręcić.
Chodź tu.
Szybko tu się...
Dobra, leżą wszyscy.
Nice.
Jest tam jakieś leczonko?
czterdzieści lat.
Ja mam plecy.
O, tutaj typ jest.
Leży.
Sorry, jak kogoś wybiję.
O kurde.
O, z góry, z góry.
Skąd?
Stamtąd.
Tu.
Tu, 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 tu.
A tam była snajperka, kurde.
Tutaj też dostał za stówę.
Nie no, jak ja nie trafiłem tej snajpy? My wszędzie mamy typy, jesteśmy otoczeni.
Dostał za siedem dych.
Tu też są typy. Ej, my jesteśmy oto...
Dostał za sześć dych.
My jesteśmy otoczeni.
Ej, tu są typy. Proponuję uciekać stąd.
Kraker ma, ej biało.
Leży.
Tym damy radę.
Gdzie? A tu. Nie.
Tutaj.
Ale był, był, był. Dobra, chodźmy do Piotrka.
Za tym jest. Ja lecę z Danielem.
Piotrek ma high granda.
Dostał za trzy dychy tu. Jest tu. Kraka dostał tu.
Dobra, jesteśmy wszyscy.
Jeden może gdzieś mi oko do podmiany?
E, ucieka.
Piotrek, o.
Leży.
Kurde, nie no, biorę na teraz snajperkę.
W domku jest w tym! Tu w tym domku jest! trzydzieści, trzydzieści.
Hmm. Tu ucieka.
Leży w domku.
Mostem idzie.
Dobra, dobiłem.
Ładnie, ładnie, ktoś tam strzelił.
Dostał za trzy dychy, ten e, drugi.
Dobra, lecę do was.
Jest.
Potrzebuję na broń.
On miał coś tu fajnego?
Kurde,
Kraka ma.
Pizza trafiłem.
kalipa, dobra.
Tu.
Tu wylądował za tym domkiem.
E, tu jest.
Widzę, ucieka tam.
O, leci ktoś do nas.
Leci.
Snoop Dogg.
Dwa.
Bo tu są. A, plecy.
Jak plecy?
Dobra, leży.
A gdzie?
Plecy. W domku tam.
Dobra, tam.
Tu.
Dobra, wlatuję tam. Dobra.
Ale wyskok! Aha.
Nie ucieknie mi.
Dostał.
Biało dostał za sześć dych.
Leży.
Leży.
Uważajcie. Smugak. Leży.
Dzido!
Tylko z boku jeszcze.
Nie mogę dobić. Tu są, cały skład.
Na plecach. Dobra, dawaj, bo oni się zajmują, nie podnieś mi się.
Sorry. Musiałem.
Tu są.
Ja, szyb, ja wyle szybko ten, bo mam...
trzydzieści siedem biało. Tu, tu typ jest po lód.
sześćdziesiąt niebiesko.
Tu typ jest po lód. Leci teraz na dół. Tu, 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 tu jest.
Leży.
Dobrze, dobrze. Ale tu będzie gdzieś jeszcze.
Drabisz, co to zrobiłeś.
Leci z boku.
Wiem, tutaj na mnie.
Leży.
Dobrze, dobijam.
Teraz tu będzie jeszcze ten jeden. Gdzieś.
Zabiorę tylko do rotate'u.
Yy, to my mamy czwórkę i trzech jest solo.
A? Nice.
Jest na drzewku. Leży.
Dobra.
Dobrze. A!
Zginął.
A tylko tak.
Nice.
Lecę do was. Ale to było ładne.
When the lights shine bright, that's my show. Burn up and see the glow. I'm gonna make it. No, it's a rap, got the max build like a pro. You know the legends go. Hard in this audio.